To witamy wszystkich serdecznie.
Tak, po raz kolejny.
Po raz kolejny ostatni zbiór pierwszego pokazu sianokiszonki. Niestety mamy małą awarię, niespodziewaną. <laughs> Spadł łańcuch w owijarce, pierwszy taki przypadek. Naprawiamy więc chwilowo tutaj, Dominik nie ma też czasu, nie będziemy mogli dużo pewnie nagrać, poowijać. Wcześniej trochę nakręcił, jak owijaliśmy, ale głównie o co chodzi? Chodzi o chwytak.
Głównie chodzi o chwytak, dokładnie.
Tak, dzięki tutaj uprzejmości firmy ATMP mamy tutaj ten chwytak na testach. Dlaczego? Zwróciłem się do tej firmy dlatego, ponieważ ja mam chwytak zetorowski od dawien dawna i zawsze co roku był problem tego rodzaju, że belki, jeżeli belka była cięższa, ciężko było wyciąć tą granicę odpowiedniego chwycenia tego balota. Jak chwyciłeś za mocno, to te widły, które zbierają te gable, jak nazwać te łapy, bo są mniejsze, dużo wąższe są i mniejszą powierzchnię belki jakby dotykają, tak samo ten środek, <clears throat> gdzie zbiera się powietrze.
Mhm.
Jak za mocno ściśniesz, folia trzaśnie, jest pęknięcie, którego nawet nie widzisz, a z kolei jeżeli chwycisz za luźno, a belka jest ciężka, podniesiesz, wysmyknie się, też rozhaczy. Było dużo takich belek, które były wadliwe i dlatego tutaj zdecydowałem się po rozmowach z kierowcą, który przywiózł mi we słodki belka, które ważyły około tony i wyślizgiwały się jakby mi z tego mojego chwytaka. To jest zetorowski chwytak, jest dużo wąższy, może bardziej masywna budowa, ale jest wąższy. I firma ATMP z Leśniewic koło Gostyna udostępniła ten chwytak właśnie na testy. To jest dwusiłownikowy chwytak. Ja mam jednosiłownikowy. Chciałem porównać po prostu, czy będzie lepiej te baloty jakby trzymał i nie będzie ich kaleczył. I naprawdę widzę dużą różnicę. Także jeżeli tutaj można by kogoś przekonać, znaczy nie to, że przekonać, ale doradzić komuś, <clears throat> jaki chwytak brać, to kupujcie taki chwytak, który ma naprawdę bardzo te zagięcia tutaj są W duży sposób, żeby jak najwięcej obejmowały belkę i wysokość łap też, żeby była duża, żeby ta belka była objęta, tak jak tu widzimy, jak najwięcej, nie?
Mhm.
Powierzchniowo. Wtedy będzie na pewno dużo, dużo lepszy, jak taki, który jest tam gdzieś tańszy, a tutaj belki o. Teraz tak, jak chwyciłem tą belkę na przykład za mocno, ścisnąłem, tam była powierzchnia chwycenia tej folii mniejsza z jednej, z drugiej strony i z trzeciej, u góry.
Mhm.
Powietrze przeskakiwało na ten, trzaśnięcie, belka gdzieś trzasnęła, pęknięcia nie widać, dostawało się powietrze, wiadomo, i jest procent beli zepsutej.
I trzaskała belkę, tak.
W drugą stronę za mało ściśnięte, wziąłem belkę tak, w ten sposób, belka się wyślizgnęła, zjechała na dół sobie na przykład, bo też mniejsza powierzchnia ją jakby obejmowała, tak?
Niestety. No tak, wiadomo.
O, dlatego tutaj ważny jest jakby procent objęcia tej beli. Tak, także widzę, że ten chwytak dużo więcej sprawdza jak mój, będę chciał swój sprzedać. <laughs> Po tym filmie pewnie dużo klientów nie znajdę, ale będę chciał swój sprzedać, a nabyć naprawdę nie jest jakaś tam może chyba dużo cena, bo nie wiem, chyba 2800 ten dwusiłownikowy.
Nie mam pojęcia ile tam będzie, trzeba będzie na stronę, wszystko tam się dowiedzieć, zadzwonić, czy tam gdzieś w opisie powinno tam być napisane.
Tak, ale firma, oni się właśnie specjalizują w sprzęcie do turów, inną taką produkcją.
Tak.
Naprawdę, naprawdę chłopaki są otwarci na jakieś tam różne propozycje i praktycznie cały pierwszy pokos miałem tym chwytakiem, no oprócz oczywiście pokazów, które były i ładowarką, co ładowałem, ale ładowarka też miała właśnie chwytak od tej samej firmy.
No, no, no.
Bardzo podobny zresztą do tego, też sprawdzał się właśnie bardzo dobrze.
No.
<clears throat>
Ogólnie daje radę, jak najbardziej.
Dokładnie i mówię, jest to zwłaszcza przy ciężkich balotach, tutaj zrobiliśmy troszeczkę z racji tego, że pole jest bardzo daleko, kilkanaście kilometrów mam od domu, to też tak nie dopilnujesz dokładnie tego, z jakichś tam przyczyn, jak to ma dokładnie procentowo wilgoć wyglądać.
No wiadomo.
Druga sprawa też, jakiś procent staram robić się belek troszkę bardziej suchych. Zimową porą na przykład, jak jest bardzo duży mróz, bardziej wilgotna belka nawet potrafi marznąć, tak? Wiadomo, że w wozie gdzieś tam w oborze ona sobie później odtai, ale częściowo taka bardziej sianowa, jakiś duży mróz bardziej się sprawdza. Nie? Tutaj mamy gdzieś z pierwszego pokosu udało mi się lucerny i trawy zebrać, będzie około 200 bel.
No.
<clears throat> Także jak na ten rok, no uważam, że jest bardzo, bardzo przyzwoicie, nie?
To już zawsze coś. No, bo znowu niestety susza dała swoje znaki.
Ale także to tego, widzimy, tak to wygląda, no dość szerokie łapy na dwóch siłownikach równo biorą, tak?
O.
One równo, a na jednym siłowniku tamte moje, najpierw jedna łapa idzie, jak napotka odpór, dopiero idzie druga łapa, o, w ten sposób, nie?
Tak. Dopiero idzie druga, czyli no, czyli to jest...
A tutaj sobie możemy, także tutaj, że chcieliśmy, chłopaki prosili, żeby nagrać tutaj film właśnie o ich produkcie, no, stąd właśnie tutaj Dominik przyjechał i w ramach jakby wdzięczności chcemy trochę chłopakom pomóc, chociaż naprawdę mówi, że gdzieś tam mają Tyle produkcji, że nie nadążają z produkcją, nie?
Tak, my z największą chęcią.
Ale tak to pracuje.
Ale ładnie wszystko jest tak.
Nie, tak. I malowanie jest proszkowe. Fajnie jest to właśnie zrobione. A tutaj owijaliśmy wcześniej zieloną folią.
No i ta powierzchnia dużo większa jest, nie?
Dlaczego? Folia, która raczej powinna być na drugi pokaz stosowana, ale żeśmy owinęli dlatego, żeby szybciej ukisło, więcej światła przyjmuje, żeby wcześniej można było dawać krówkom, tak?
No, no.
Bo już tej innej paszy nie ma, nie?
A no wiadomo, bo... A no niestety.
Dobrze, że troszeczkę popadało, bo mamy sobie powiedzmy trochę kukurydza ładnie nam poszły i te trawy, drugi pokaz znowu się rozsiało, będzie też trochę pewnie więcej, nie? Ale tak jak mówię, tutaj głównie skupiliśmy się dzisiaj na tym chwytaku.
Dokładnie.
Jest to może jakaś tam, nie wiem, poważna rzecz, ale jest bardzo dużo, ma to bardzo duże znaczenie, uważam, przy przygotowywaniu właśnie paszy w balotach, ponieważ no, dasz nawóz, zmierzysz dobrą trawę, a zmarnujesz ileś procent sobie na przykład, jeżeli masz zły chwytak, nie?
Oczywiście.
No, to prozaiczna sprawa, ale naprawdę ileś lat w tym pracuję i widzę bardzo dużą różnicę, nie?
Dokładnie, przez przypadkowe pęknięcie, tak.
Także naprawdę tutaj te testy się sprawdziły. Jeszcze będę widział więcej, jak będę baloty otwierał do wozu, ale myślę, że będzie wszystko ok, także pewnie z tą firmą zahandluję swój chwytak, gdzieś tam sprzedam, a będę sobie taki, nie? Mówię, no mój bardziej masywnie wygląda, ale to o niczym nie świadczy naprawdę, to w zupełności na te...
No. Dokładnie. Ale to jak powiększa jest wierzchnia chyba tego, nie? Tych łap ściskających.
Tak, właśnie chodzi o powierzchnię tutaj i te podgięcie, że ono, ten procent tutaj promień jak promień, tak, który opasa belę prawie, tylko spód zostaje złapany, nie?
No. Dłuższe są i...
A tak to całość, te powietrze jakby nie ma gdzie za bardzo uciekać, bo cała jest objęta tymi łapami.
Dokładnie.
No i co, no, mogę też znowu polecić, nie?
Jak najbardziej.
Niekoniecznie, znaczy mówię, firmę popieram, fajnie chłopaki zachowali dalej na testy, ale nawet innej firmy, tylko właśnie jeśli chodzi o budowę, żeby jak najwięcej obejmował belkę, tak? Szerokie łapy, dobrze podgięte. I to będzie dawało na pewno radę, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje po
Po tym co widać, nie?
tym, co żeśmy tutaj robili na pierwszy pokos, no to 200 bel się przerzuciło praktycznie i naprawdę dużo, dużo lepiej.
Że...
I ciężkie biele, to są akurat lżejsze, ale <clears throat> bardziej zielone na przykład, które ważyły sporo, naprawdę sporo i dawał radę bez problemu. A tam tym moim właśnie miałem przy chwytakiem różne przygody, taka tabelka spadła, a tu coś właśnie.
Zgadza się, więc zachęcamy, jak ktoś ma ochotę, to w opisie gdzieś tam powinny być link do strony, można sobie przedzwonić, pogadać i taki chwytak nabyć, bo Naprawdę.
Tak, zresztą firma produkuje wiele nietypowych rzeczy, bo nawet widziałem u nich betoniarkę Natura też taką, którą można sobie mieszać, jak w postaci jak łyżka wygląda do tura i gdzieś kipować tam, gdzie sobie robimy beton, nie?
Tak, to tam oferta jest naprawdę bogata i można sobie zawsze zajrzeć. Jak ktoś jest z okolic tutaj Gostynina, Płocka czy Kutna, jeśli tutaj, no to zawsze można też chyba sobie podjechać, porozmawiać dokładnie, na plac zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Porozmawiać na pewno jak w hubu zdadzą, tak.
No a jak się uda, to wiadomo, może też będzie można sobie na testy wykombinować, załatwić.
A zawsze łatwiej się dogadać z mniejszą firmą, z jakimś dużym molochem.
A no dokładnie, tym bardziej, że to właśnie nie jest jakaś wielka firma, więc...
To chłopaki widzę już prawie się uporali chyba z łańcuchem. Dziwna sprawa, no, mam tą owijarkę Tekla, to jest przecież, tak?
Tak, tak.
Od 2007 roku Dominik patrzył na...
Tak, no to już 9 lat, tak?
No, nigdy nic się nie działo.
Będzie no...
Raz pękły tylko plastikowe tryby, które robią napęd na te wałki rozkładające folię.
Na folii tam.
A nagle dzisiaj taka śmieszna sytuacja, spadł łańcuch sobie gdzieś tam, który ciągnie jakby ten całe te bębny owijające.
Tak.
Był za luźny i nie mogliśmy tutaj sobie tego założyć, ale spokojnie, jest tych belek niewiele, także tam z takich łąk naturalnych, które tam za dziki gdzieś poryły.
Najgorzej. Już tam chyba się udało. Tak, ale rzadka sprawa w sumie. Piszcie ludzie, jakby ktoś taki w ogóle miał przypadek, żeby spadł ten łańcuch tam na dole, bo to...
No tak, bardzo rzadka. Jeśli możemy coś doradzić tutaj, to mam taki fajny pomysł. Mam tą owijarkę od, jak mówię, od 2007 roku i kilka razy zawsze po sezonie, gdzieś po roku, dwóch, z tych małych kółek, które trzymają belę, żeby się na boki nie przemieszczała, zawsze wychodziło powietrze, to parciało, coś się działo.
No. No, no.
Kupowałem nowe, rok czasu, czy nie wiem, podobnie znów ta sama sytuacja. I nie wiem, tutaj może na pewno widzowie kojarzą, u Damiana podejrzałem, u Damiana fajną sprawę.
No, no, no.
Wyciągasz dętki przez otwory w felgach, po wętlach, piankę montażową sobie budowlaną zszykujesz i sprawa załatwiona.
<laughs> On też wygodnie.
Mam czwarty rok spokój, żadnych dętek, nic powietrze nie schodzi, nic się nie dzieje.
No. Elegancko, tak.
Rozwiązanie kapitalne.
I proste, tanie, nie trzeba kurczę się potem ożerać.
Tak, chyba korniki prędzej zjedzą tą gumę niż coś tam się będzie działo, nie?
<laughs> Niż coś tam się stanie w tym, nie? No, więc no, ciekawe, bo to też faktycznie, jak te kółka tak pękają, no to...
Tu można by sobie gdzieś tam gdybać. Na pewno na przykład to na testach, która u mnie owijarka była, to chyba po polu jeździ. Na pewno szybciej, tak, to Maja to była, to Maja.
Ta Sipma, tak? Tak, tak, Maja Sipma.
Szybciej na pewno jest owijanie, tak, bo jeździsz po polu tym ciągnikiem, szybciej to owijasz. No ale tą belkę jednak ileś razy przenosisz tym chwytakiem, nie? Czyli musisz ją złapać na polu, włożyć na przyczepę, gdzieś tam przyczepą sobie przywieźć, znów ją złapać, znów ją zdjąć.
A no właśnie.
Czyli chwytak też jest podwójnie wtedy bardzo ważny, nie? Bo ta bela jest narażona ileś razy na chwytanie.
No.
Gdzieś możesz ją bardziej...
Dokładnie. Więcej uszkodzeń może być zaraz ten i...
Tak.
A potem wiadomo, naskutuje wszystko.
Tutaj tylko raz ją łapię i stawiam na pryzmę, nie?
Też jest inaczej. No się zgadzam, wszystko ma swoje plusy i minusy, nie?
Tak.
No wiadomo.
Dokładnie, dokładnie.
Wiadomo.
Jak to jest, no więc my dziękujemy. Dzisiaj taki odcinek bardziej skupiony na jednej, tak, jednej konkretnej rzeczy.
Krótki, informacyjny.
I tak jak mówię, wszystko macie w opisach, w komentarzach i...
Się nie rajdujemy, bo swoim sprzętem.
<laughs> Dokładnie.
Bączków nie będziemy robić,
Dzisiaj na spokojnie.
bo nasze paliwo i nasz sprzęt.
<laughs> Dzisiaj na spokojnie, ale tak myślimy, że bardziej tak, że informacyjnie, ale ciekawie na temat i konkretnie, no.
No, tak samo to obok chłopaki zostawili mi, jakby ktoś był zainteresowany, można porozmawiać z Dawidem. Rozrzutnik właśnie z Alimy.
Z wagą, z wagą.
Z wagą właśnie, co ciekawe.
<laughs>
Bardzo solidna, mocna konstrukcja, widzę. Ja będę tutaj chciał po żniwach, pewnie do mnie przyjdzie nakręcić, wywieźć obornik sobie, chociaż mam swój, ale zobaczcie, jak to pracuje bardziej, bliżej.
Jak najbardziej.
Jakby ktoś był zainteresowany, nie ma problemu, możemy dać namiar do Dawida i chętnie pewnie udostępni na testy.
Dokładnie, więc wszystko będzie więcej w przyszłości.
Wszystko gdzieś tu w oborze w lesie mamy.
Dziękujemy za oglądanie. Cześć.